Że ksiądz przyjechał do Nowego Jorku, nowy ksiądz i wieczorem już zmrok zapadał, poszedł, żeby zwiastować Ewangelię do najbardziej niebezpiecznej dzielnicy w Nowym Jorku i kiedy się tak przechadzał ulicą, nagle poczuł, że coś mu z tyłu pomiędzy żebrami sterczy i poczuł, że to lufa rewolweru. Więc ten, który stał z tyłu, mówi: portfelik proszę i wszystko, co tam jest. Więc ksiądz sięgnął do kieszeni i w tym momencie ten zbir zobaczył, że to jest jednak ksiądz duchowny. O, mówi, proszę księdza, nie, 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 ja bardzo przepraszam, ja bardzo przepraszam, ja nie wiedziałem, że ksiądz to duchowny. <laughs> A ksiądz odetchnął, wyjął z kieszeni papierosa i mówi: <clears throat> synu, nic się nie stało, proszę zapal. On mówi: proszę księdza, ja w poście nie palę.